Czas na kolejne wydanie metalowego podsumowania tygodnia. Oglądacie metalnews.pl? Zapraszam! Mam wrażenie, że Faith No More to już nie istnieje, a moim zdaniem Patton to najbardziej przereklamowany śpiewak, jakiego kojarzę. 30 lat temu byli nawet okej, ale teraz to już po ptokach. Firma, używki i wiek zrobiły swoje, a nie zadbali o siebie jak inne stare zespoły na tyle, by koncertować na poziomie. Patton to jednak odklejeniec, wiele razy dawał o tym znać w wywiadach. No widzę, że Faith No More jako całości się obrywa, ale w szczególności jednak Bęcki zbiera Patton. Kto wie, czy gdyby Ironi nie wyrzucili ich zawczasu, to czy otrzymalibyśmy tyle perełek jak właśnie Fear of the Dark. Wszystko zależy od podejścia wytwórni, ale umówmy się, że one lubią ingerować i nie zawsze ingerują w dobry sposób. Natomiast możliwe, że powiem coś, z czym większość z was się nie zgodzi, ale no Fear of the Dark bym tutaj nie podawał jako flagowy przykład, bo o ile sam utwór i kilka innych z tego albumu są całkiem spoko, tak o tyle całego albumu nigdy nie udało mi się przesłuchać od początku do końca. Zdecydowanie bardziej wolę Powerslave czy Somewhere in Time. To jest po angielsku? Emerytura Slayera była krótka, ale w trakcie jej trwania KerryKing nie gryzł się w język. Szerokim echem odbiły się jego wypowiedzi pod adresem Toma Arayi, za którego King miał nagrywać partie basowe na albumach Slayera od początku lat 90. Od momentu zejścia legendy thrash metalu ze sceny, jego kontakt z Tomem miał praktycznie nie istnieć. Jednak panowie znowu stanęli obok siebie na scenie i można się zastanawiać, czy i jakie zmiany pod tym względem zaszły. Kerry rozwiał wszelkie spekulacje w jednym z ostatnich wywiadów. Przez wiele wcześniejszych lat nie rozmawiałem już z Tomem przez telefon i bardzo rzadko do siebie pisaliśmy. I teraz jest tak samo. Ale to tylko dlatego, że ludzie zmieniają się na przestrzeni lat. Tom nie jest już gościem, z którym założyłem kiedyś zespół, jest już inną osobą. A ja w zasadzie pozostałem bardzo podobny do tego, kim byłem mając 20 lat. Ale lubię Toma, nie ma między nami żadnych problemów. Spotkaliśmy się w zeszłym roku po raz pierwszy na próbach przed powrotem Slayera i nie było to niezręczne spotkanie. Zagraliśmy razem kilka koncertów i wszyscy byliśmy szczęśliwi. Po drugim koncercie spotkaliśmy się nawet na chwilę i wypiliśmy trochę tequili. Wychodzi na to, że na ten moment Kinga i Araję łączą już tylko relacje stricte biznesowe. Rozstania i powroty w świecie rocka i metalu to nic nowego, ale ja doceniam, że nie jest to jeden z tych powrotów, gdzie najpierw wylewamy na siebie wiadro pomyj, a jak wchodzi w grę wielka kasa, to nagle wszyscy się kochamy. Zaznaczmy, że mimo krytycznych czy niepochlebnych wypowiedzi pod adresem kolegi, King nigdy nie mieszał go z błotem.
Exodus rozpoczął rok od zmiany wokalisty, co wzbudziło spore poruszenie w metalowej społeczności. Biorąc pod uwagę, że Steve Zetro Souza jest najdłużej działającym wokalistą zespołu, łącznie w jego szeregach był 20 lat. Powodem miała być jego niechęć do wyjazdów w długie trasy, co zresztą sam zainteresowany potwierdza. Nie czytam za bardzo, co ludzie piszą w internecie, bo szczerze mówiąc, mało mnie to obchodzi. Ale mój syn pokazał mi ostatnio, co Gary Holt opowiedział o mnie w jednym z wywiadów. Chodziło o to, że jego zdaniem nie zrezygnowałem z bycia w zespole, a po prostu zostałem z niego zwolniony. I cóż, muszę się z nim zgodzić. Bycie w zespole jest trochę jak bycie w małżeństwie i nasze małżeństwo naprawdę się już wyczerpało. Ale myślę, że była to dobra decyzja dla obu stron. Po tym jak zespół opublikował tamto oświadczenie, ludzie dzwonili do mnie przez kilka dni pytając, czy wszystko jest w porządku, a ja naprawdę czułem się wtedy szczęśliwy. Wiedziałem o tym rozstaniu już od grudnia i byłem z nim jak najbardziej pogodzony. Powiedziałem kiedyś Gary'emu, że chciałbym występować do 70, ale teraz sądzę, że mam już dość rygorystycznego życia w trasie. Biznes nie przejmuje się tym, co dzieje się w twoim życiu prywatnym. W 2016 roku zmarła moja mama, a ja nie mogłem przyjechać na pogrzeb, bo akurat graliśmy koncerty w Salwadorze. Wielokrotnie opuszczałem też szkolne uroczystości związane z moimi dziećmi i pewnie sporo muzyków może się utożsamiać z tą sytuacją. Ale są ludzie, którzy naprawdę lubią życie w trasie i potrafią przechodzić praktycznie z jednej trasy do drugiej. Steve zaznacza też, że nie ma ochoty więcej występować z zespołem, nawet w roli gościa. Czy kiedykolwiek jeszcze z nimi wystąpię? Nie, na pewno nie. Już 3 razy dołączałem do Exodus, więc myślę, że zbędnym jest kolejny powrót. Nie mam już na niego ochoty. Więc jeśli widzieliście występ Exodus w Los Angeles w 2024 roku, to widzieliście ostatni koncert, na którym śpiewałem z Exodus. Tym samym spekulacje na temat potencjalnego konfliktu na linii Exodus Souza chyba zostały w końcu ucięte. Muzyka inspirowana filmami to nic nowego, ale co powiecie na film, którego struktura jest inspirowana muzyką? Sinners to horror, który zyskuje uznanie widowni i krytyków. Reżyser obrazu Ryan Coogler wyznał, że struktura filmu była inspirowana utworem One z repertuaru Metalliki. Chciałem, by film czuło się jak piosenkę, dlatego sięgnąłem po One Metalliki. Zaczyna się intensywnie, potem staje się melodyjny, by w końcu zmierzać w absolutne szaleństwo. Ale gdy dochodzisz do końca, czujesz, że ta podróż była nieunikniona. Fabuła Sinners przedstawia się następująco. Michael B. Jordan wciela się w postać bliźniaków Smoke'a i Stacka. Weterani wojen gangsterskich w Chicago wracają do rodzinnego miasteczka w stanie Mississippi z marzeniem otwarcia klubu jazzowego na przedmieściach. Ich inicjatywa napotyka jednak opór białej społeczności. Mimo to bracia potrafią zjednoczyć czarnoskórych i azjatyckich mieszkańców spragnionych nowego miejsca rozrywki. Ich zmagania wkrótce przeradzają się w dramat o podtekstach nadprzyrodzonych.
Macie ochotę pojechać na koncert? Nie do końca wiecie na jaki, nie do końca wiecie gdzie? No to jak co tydzień Winiary Bookings ma dla was trzy propozycje. No dobra, tym razem będą to dwa koncerty, a pierwszym z nich będzie wspólne granie Caliban, In Hearts Awake, Cabal oraz Assemble the Chariots. Całe to przedsięwzięcie odbędzie się w krakowskim Kwadracie 16 maja tego roku. Bramki otwierają się o 18, cała rzecz zaczyna się dziać o 19, a bilety zgarniecie w drugiej puli za 149,99. Drugi koncert jest bardzo odległy, więc możecie go już sobie wpisać w kalendarze i szykować urlopy na przyszły rok, bo 16 lutego 2026 w warszawskiej Proximie scenę będą ze sobą dzielić Visions of Atlantis oraz Workings, a supportować będą ich Induction. Bramki otwierają się o 19, całość wydarzenia startuje o 20, a bilety w pierwszej puli możecie zdobyć za 184 zł i 99 groszy. Wiele wskazuje na to, że RitchieBlackmore będzie się żegnał z koncertowaniem. W ostatnich latach nazbierało się sporo pogłosek o pogarszającym się stanie zdrowia gitarzysty, do czego odniosła się jego żona Candice Night. Wierzcie lub nie, ale Ritchie skończył niedawno 80 lat, co jest niesamowite, ponieważ na pewno na tyle nie wygląda. Ale niestety w pewnym wieku człowieka zaczynają dopadać różne sprawy zdrowotne. Półtora roku temu przeszedł zawał serca, a aktualnie walczymy jeszcze z zapaleniem stawów i towarzyszącą im dną moczanową. Ritchie w dalszym ciągu ma też problemy z plecami, które strasznie utrudniają mu podróżowanie. Stanie na scenie z gitarą też nie jest już dla niego łatwą sprawą. Coraz częściej widuję na scenach różnych muzyków występujących na wózkach inwalidzkich, ale nie sądzę, że Ritchie chciałby być zapamiętany w taki sposób. Wspaniale, że ludzie w dalszym ciągu chcą go oglądać i słuchać, ale nie wiem, co z tego będzie. Być może jeśli uda nam się opanować chociaż niektóre z jego zdrowotnych problemów, to może znowu uda mi się go ponownie wsadzić do samolotu na jakąś trasę. Na razie kilka dni temu lekarze ostrzegali nas, żeby unikać jakichkolwiek dalekich lotów. Ale kto wie, może jeszcze kiedyś ponownie udamy się w podróż? Jak widać, nadszedł ten czas, że wielcy tego świata będą powoli schodzić ze sceny z racji wieku. Ale nie dzielmy skóry na niedźwiedziu i życzmy Richiemu sporo zdrowia. NocnyKochanek ledwo zakończył jubileuszową trasę, która, jak pokazują plany koncertowe, była tylko rozgrzewką. Start plenerowej trasy zaliczyli już wczoraj na majówce we Wrocławiu i terminarz mają zajęty aż do początku września. Na liście są juwenalia, dni czy święta różnych miast, ale nie brakuje także większych wydarzeń, jak chociażby Rokowizna, Cieszanów Festiwal czy Lato na Maxa. W dzisiejszym wydaniu to już będzie wszystko. Dziękujemy za wsparcie naszym patronom, zachęcamy, by dołączać do tego grona nie tylko na Patronite, ale również na Facebooku. Tyle ode mnie, widzimy się przy okazji następnego materiału. Do zobaczenia. Partnerem kanału jest Winiary Bookings, jeden z liderów na polskim rynku koncertowym.